Siemka, tu ThrashingMad, witam i zapraszam na kolejny odcinek Mega Kampanii. Ostatnio nasz władca Janko poradził sobie z drugą wojną domową, która zakończyła się wtrąceniem do lochu wszystkich buntowniczych wasali. Jednak w czasie tego konfliktu utracono na rzecz prawosławnego księstwa Głomaczy Pilzno. Najstarsza córka Janka i jego następczyni Elżbieta została wydana matrylinearnie za pewnego pomniejszego możnego. Z kolei młodsza córka Eufemia poślubiła młodego księcia Małopolski, którego nasz król chciał pozyskać jako wewnętrznego sojusznika na wypadek ewentualnego kolejnego buntu. Królowi narodziła się także trzecia córka i w końcu narodził mu się także syn, któremu dał na imię Mieszko. Okej, tak więc nasz władca spełnił swe marzenie, aby posiąść syna. Wybierzmy więc mu nową ambicję. No i z powodu jego tchórzostwa raczej nie będą to umiejętności wojskowe. Ale Janko uzyskał edukację i wychowanie w sprawach państwowych, dlatego też zdecydujemy się na umiejętności zarządzania. No i Janko chyba dość szybko zabrał się do osiągnięcia tego celu. Stwierdził on, że księgowość jest niedocenianą sztuką i postanowił ją opanować. Dzięki temu uzyskał on bardziej wyraźny obraz finansów naszego państwa i poprawił tym samym swą umiejętność zarządzania. No, świetnie. A, niech to, co my tu mamy? Nasza małżonka i mistrzyni szpiegów, królowa Mafalda, donosi nam o spisku. A, no i cóż, wygląda na to, że nasza najstarsza córka Elżbieta pragnie zamordować nowonarodzonego Mieszka. A to dlatego, że stanął on jej na drodze do odziedziczenia naszych tytułów. Ponieważ ona i jej potomstwo nie są już naszymi następcami. A, niech to. Trudna sytuacja. A, no cóż, wydaje mi się, że Janko zareaguje stanowczo, ponieważ już od wielu, wielu lat jego wielkim marzeniem było posiadanie syna. I zapewne zrobiłby on wszystko, co w jego mocy, aby go chronić. Dlatego też nasz władca nie będzie patyczkował się tutaj ze swą najstarszą córką i nakazuje wtrącić ją do lochu. No i to się udało. Elżbieta nie zdołała zbiec królewskim strażom i została uwięziona.
No i cóż, pomimo trudnej sytuacji rodzinnej, Janko kontynuuje swój cel poprawienia umiejętności zarządzania. Raz jeszcze zgłębia on tajniki księgowości i raz jeszcze przynosi to efekt. No jednak pomimo tych początkowych sukcesów, jego umiejętność zarządzania stoi cały czas na bardzo słabym poziomie. A to w dużej mierze z powodu arbitrarności naszego króla, który często postępuje według własnego widzimisię, nie biorąc pod uwagę czynników obiektywnych. Aby usprawnić zarządzanie i nauczyć się, jak lepiej administrować państwem, nasz władca doszedł do wniosku, że świetnym pomysłem byłoby przeprowadzenie powszechnego spisu. W tym celu trzeba by wysłać zaufanych ludzi do każdego zakątku naszej domeny, tak aby spisali wszystkie swoje znaleziska. I wszystkie te informacje mogą być zebrane w jednym wielkim tomie. No i chyba zgodzimy się tutaj z Jankiem i skorzystamy z jego pomysłu. Hmm, Jankowi narodził się kolejny wnuk. A i wygląda na to, że Elżbieta urodziła go w lochu. Ach, tak więc Janko uwięził swoją ciężarną córkę, która w tej chwili urodziła dziecko. No nie wygląda to zbyt dobrze. Tak więc myślę, że chyba Janko zlituje się nad Elżbietą. Będziemy się jednak bacznie przyglądać i miejmy nadzieję, że ten krótki pobyt w gnieźnieńskim lochu da jej do myślenia i porzuci ona swe niecne plany zamordowania swego brata. Nasz władca dochodzi do wniosku, że może rozwiązać ten problem w nieco inny sposób. A więc tak, na początek decyduje on się ukarać swego uwięzionego, buntowniczego wuja, a więc księcia śląskiego Wacława, odbierając mu ziemię opolską. Będzie to nie tylko dla niego kara, osłabi to także pozycję tego księstwa. No i władzę nad tą ziemią przekażemy zięciowi króla, a więc Stanisławowi. No i ten zabiera do swej siedziby swoją żonę, dzięki czemu Elżbieta opuściła Gniezno, udając się do Opola, gdzie w tej chwili służy swemu mężowi jako mistrzyni szpiegów. Miejmy więc nadzieję, że odizolowanie Elżbiety od Mieszka poprawi bezpieczeństwo naszego następcy. No i wkrótce potem do Gniezna przybywa emisariusz z odległej Lotaryngii, gdzie tamtejsza królowa wzywa nas na pomoc w wojnie domowej. Jednak tchórzliwy i paranoiczny Janko odmawia, no, ponieważ sam niedawno stłumił bardzo groźny bunt, a nieobecność naszych wojsk mogłaby być w każdej chwili wykorzystana przez bardzo niezadowolonych wasali.
Na nasze targi powracają handlarze fałszywymi relikwiami. No i raz jeszcze mamy tutaj wybór. Możemy zlikwidować działalność tych przestępców, całkowicie ich zignorować i przymknąć oko, albo także przyłączyć się do tego interesu, tak jak ostatnim razem. No i myślę, że raz jeszcze cynizm i arbitrarność Janka wezmą górę i wykorzysta on to potencjalne źródło złota, ignorując fakt, że jest to działalność niemoralna i bluźniercza. I w ten sposób nasz król raz jeszcze staje się człowiekiem chciwym. Niedawno zmarł pretendent, którego uwięziliśmy, a więc książę mazowiecki, i władzę tutaj przejął jego małoletni syn Przemysław. No nie mamy z nim aż takich fatalnych relacji i co najważniejsze, co prawda odziedziczył on roszczenia do korony polskiej, jednak są to słabe roszczenia. No i Przemysław będzie miał problemy, aby się o nie ubiec i są bardzo duże szanse, że te roszczenia nie zostaną przekazane jego potomstwu. Król odziedziczył władzę nad grodem w Pyzdrach, ponieważ wymarł panujący tam lokalny ród. No tak więc zwiększyła się nasza domena i w ten sam sposób stała się ona zbyt rozległa, aby nasz władca mógł nią efektywnie zarządzać. Jednak chyba chciwy Janko zignoruje ten fakt i pomimo trudności w zarządzaniu zatrzyma gród w Pyzdrach w swojej osobistej domenie. Ludzie, których nasz władca wysłał na przeprowadzenie spisu, powrócili. W tej chwili nasz król zna dokładnie liczbę wszystkich gospodarstw i to aż do tego stopnia, że wie nawet, ile każde z nich posiada krów. Była to bardzo mądra inicjatywa, która jeszcze bardziej poprawia jego umiejętności zarządzania. Król wszystko widzi i poprawa tej umiejętności sprawiła, że w tej chwili możemy zarządzać efektywnie naszą całą domeną, w tym grodem w Pyzdrach. Wencel poprawił nasze relacje z władcą Lubusza i Łużyc i chyba wykorzystamy naszego dyplomatę, tak aby poprawił nasze relacje z młodym księciem mazowieckim. No bo ten co prawda posiada słabe, ale jednak roszczenia do naszego tytułu. Tak więc pozyskanie przychylności młodego Przemysława, miejmy nadzieję, że spowoduje, że nie stanie on na czele żadnego buntu. Tak więc wysyłamy Wencela do Płocka.
Przygotowując się do uczty, Janko zastanawia się, czy nie zaprosić jednego ze swych przyjaciół. Hmm, no i co ciekawe, tym przyjacielem jest jego zięć i małżonek jego najstarszej córki Elżbiety, a więc panujący w tej chwili w Opolu Stanisław. No i najprawdopodobniej dobrze by było go zaprosić, jednak Janko jest człowiekiem introwertycznym i nieśmiałym. I z tego powodu nie zaprosimy na ucztę Stanisława. Przybywają z małych farm, niektórzy z kozą lub świnią na sprzedaż, inni tylko z pojedynczym koszem warzyw lub owoców, a inni z całymi wozami produktów. No najwyraźniej chłopi sprzedają swoje produkty wewnątrz naszych grodów. Ale nie są z tego zadowoleni nasi mieszczanie i proszą o zakazanie tej praktyki. No i możemy zakazać tego chłopom, tym samym zwiększając nasze zyski, ale wywołując nieco buntowniczego sentymentu. I nasz chciwy i arbitrarny władca właśnie tak postąpi. Tak więc zgodzimy się z mieszczanami. No a tutaj mamy dworzanina, który twierdzi, że jest lepszym wojownikiem i dowódcą niż nasz obecny wojewoda Imram. No i faktycznie jest on bardziej utalentowany, jednak to nasz arbitrarny Janko rządzi Królestwem Polski, a nie jakiś pomniejszy dworzanin. I dlatego też zignorujemy tą sugestię. A nasz wojewoda aresztował ostatnio pewnego podejrzanego człowieka w starej, zniszczonej zbroi, jadącego na kulawym koniu. Człowiek ten twierdzi, że jest przybyłym z zachodu rycerzem, który podróżuje przez nasz kraj do ziem Joannitów na wschodzie. Jednak nasz wojewoda nie wierzy w te zapewnienia i uznaje tego człowieka za po prostu bandytę. No tak więc możemy go wypuścić albo zgodzić się z naszym wojewodą i go uwięzić. No i tutaj chyba podejrzliwa natura naszego paranoicznego Janka weźmie górę i zgodzimy się z naszym urzędnikiem. Janko przygotowuje kolejną ucztę i raz jeszcze zastanawia się, czy nie zaprosić swego przyjaciela. A chodzi tu o jego przyjaciela z dzieciństwa, a więc władcę Słupska Domana. No ponieważ obydwoje razem się wychowywali, kiedy Janko mieszkał ze swoim ojcem Mieszkiem w Gdańsku. No ale chyba raz jeszcze tutaj introwertyczna i nieśmiała natura naszego władcy weźmie górę i wybieramy opcję numer dwa. Janko nie przepada za nadmiarem towarzystwa.
No i dotknięty Doman pyta, dlaczego nie został zaproszony. Hmm, no cóż, co prawda jest on przyjacielem Janka, ale nasz arbitrarny król nie lubi, kiedy ktoś kwestionuje jego decyzję. Dlatego też bez żadnych ogródek odpowiada, że po prostu nie chciał go tutaj widzieć. Co nieco psuje ich relacje. No a strategiczny mariaż, którego ostatnio Janko dokonał, przyniósł efekty, ponieważ władzę nad księstwem Głomaczy przejął jego szwagier, a więc Patryk. I mamy w tej chwili w nim całkiem silnego sojusznika na zachodzie. Okej, Wenzel poprawił nasze relacje z księciem mazowieckim Przemysławem. Są one w tej chwili pozytywne. No i cóż, myślę, że pójdziemy tutaj o krok dalej i Janko zaaranżuje małżeństwo swej najmłodszej córki właśnie z księciem mazowieckim. Tak więc miejmy nadzieję, że poprzez powiązanie naszych rodów i zyskanie potencjalnego pretendenta jako sojusznika wzmocni naszą sytuację wewnętrzną. Najwyraźniej Janko ma wielbicielkę wśród jednej z naszych dworzanek, no i potencjalnie nasz król mógłby wykonać tutaj ruch w jej stronę, aby uczynić z niej swoją kochankę. No i zapewne nasz arbitrarny władca nie miałby z tym żadnych problemów. Jednak jest on chorobliwie wręcz nieśmiały i dlatego wybierzemy opcję numer dwa. No i nie z powodu wierności, ale właśnie z połączenia jego tchórzostwa i nieśmiałości. No i okazuje się, że nasze ziemie są już na tyle ludne i bogate, że możemy rozbudować jeszcze naszą drużynę królewską. Mamy w tej chwili tutaj drużynę kawalerii, która składa się z setki ciężkiej jazdy i czterystu lekkich kawalerzystów. A możemy utrzymać także dodatkową drużynę specjalizującą się w potyczkach, złożoną z czterystu łuczników i stu ciężkich piechurów. No i właśnie tak zrobimy. Co prawda jest to dodatkowy koszt, ale licząca tysiąc wojów stała drużyna królewska zwiększy nasze bezpieczeństwo i spowoduje, że nasz tchórzliwy i paranoiczny król będzie spał spokojniej. A, no i proszę, arbitrarność naszego władcy spowodowała, że zyskał on przydomek i znany jest on wśród swych poddanych jako król Janko Nieprawy. Co oczywiście świadczy o tym, że nie jest on pozytywnie postrzegany.
No i cóż, chyba ta opinia jest nieco zasłużona, ponieważ Janko raz jeszcze myśli o swych... Ponieważ Janko nie może przestać myśleć o swych więźniach. Są oni zdani kompletnie na jego łaskę i nasz sadystyczny król chciałby się nieco nad nimi poznęcać. No i raz jeszcze postąpi on tutaj według swojego widzimisię, mając gdzieś moralność i dlatego też nakazuje swym strażom przygotować księcia kujawskiego Warcisława do tortur. Okej, Wencel raz jeszcze poprawił nasze relacje z księciem Przemysławem. No i cóż, sytuacja staje się coraz to bardziej stabilna i nasz król ma coraz to lepsze relacje ze swymi wasalami. A ci, co prawda, cały czas uważają go za tyrana i za nim nie przepadają, jednak powoli pogodzili się oni z faktem, że zasiada on na tronie i szybko z niego nie zejdzie. Tak więc wyślijmy Wencela na kolejną misję, tym razem do Szczecina, na dwór księcia pomorskiego. Hmm, no proszę. Strach rozluźnił chwyt, jakim trzymał cały czas Janka. I nasz władca staje w tej chwili pewnie naprzeciw rzeczy, których zwykł się bać. No świetnie, to jest dość znacząca zmiana charakteru naszego władcy. Te kilka lat pokoju po zwycięskich wojnach domowych przyniosły chyba efekt. I w ten oto sposób Janko traci cechę charakteru tchórzliwy. No, tak więc kto wie, być może nasz król jeszcze czegoś naprawdę znaczącego dokona. No a jeszcze kilka lat temu nic na to nie wskazywało. No i właśnie, ponieważ nasz władca nie jest już tchórzem, to być może czas pomyśleć o ekspansji. I chyba najlepszym celem będzie tutaj bogata Praga, a więc stolica Czech. No jest ona w tej chwili pod kontrolą państwa wielkomorawskiego. Jednak pomimo tego Janko decyduje się wysłać tam naszego dyplomatę, tak aby rozpoczął fabrykowanie roszczeń. Okej, mamy w tej chwili połowę jedenastego wieku i chyba zakończymy tutaj ten odcinek. Okej, także to tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejny odcinek już wkrótce.